Rozdział dwudziesty. Kreuj świadomie. W chwili, kiedy jesteś wolny od przyszłości i przeszłości, usiądź przy drzewie, wyszeptaj coś do niego, a niedługo przekonasz się, że ono odpowiada. Oczywiście nie odpowie słowami. Może opuści na ciebie kwiaty, może zatańczy na wietrze. A jeśli siedzisz bardzo blisko, dotykając je plecami, pojawi się nowe odczucie, którego nie miałeś nigdy wcześniej. Drzewo wibruje miłością do ciebie. Osho. Sensem pracy z polem nie jest wyuczenie się czegokolwiek. Nie chodzi o to, by machać rękami zgodnie z procedurą, a następnie twierdzić, że nic nie działa. Otóż zapewniam cię, działa, jeśli pozwolisz, by zaistniało to, co jest dla ciebie najkorzystniejsze. Nie używam określenia najlepsze, ponieważ tu wkrada się niebezpieczeństwo sterowania własnym szczęściem czy sukcesem. Tymczasem nie wiemy do końca, czym one są. Czujemy tylko w głębi własnego serca, że znajdują się niedaleko. Chodzi o to, żeby puścić i pozwolić działać czemuś o wiele większemu, niż nam się wydaje. Schodzimy z drogi temu, co może zaistnieć, jeśli na to pozwolimy. Jeśli nie rezonujesz z takim podejściem i upierasz się przy wersji jedynie słusznej, czyli takiej, którą sobie wymyśliłeś w ogóle nie zaczynając zabawy w kwantową kreację, przeżyjesz zbyt wiele rozczarowania. Zauważ, że mówię wciąż o przyzwalaniu. Moim zdaniem właśnie ono jest najważniejsze. To w nim kryje się puszczanie, zaufanie i świadoma kreacja. Bez gotowości na zmianę twoja świadomość pozostanie w sidłach umysłu, który ma wiele ograniczeń. Stawia bowiem na znane sobie rozwiązania. Pozwól czasem na swobodną kreację płynącą wprost z serca. Zobaczysz, jak inaczej zadziała pole. Taki sposób postępowania, polegający na czasowym przyzwalaniu na zmianę percepcji, wnosi wiele nowego. Jest elastyczny, nowoczesny, szybki, głęboki i zgodny z naszymi autentycznymi potrzebami. Zmianie może ulec całe nasze życie. Pole nie ma granic i jest łącznikiem dla wszystkiego. Myśli, emocje, uczucia przenoszą się w nim swobodnie. Twoja zmiana stanowi więc szansę dla innych, ponieważ inni natychmiast ją czują. Nie jest istotne, czy zdajemy sobie z tego sprawę. Nie ma więc potrzeby wpływania na innych. Zmieniajmy siebie i w ten sposób oddziałujmy na swoje bliższe i dalsze otoczenie. To jest właśnie największa wartość pola. Umożliwia ono kooperację bez techniki, komputerów, łączy satelitarnych. Świadomość pola poszerza nasze pojęcie człowieczeństwa i pozwala nam wzrastać. Traktujmy je jak przyjaciela. Ludzka małość nie jest prawdą. Zostaliśmy oszukani. Jesteśmy wielcy i wielkich rzeczy możemy pragnąć. Osiągniemy to, co nam się marzy, indywidualnie i globalnie. Dlatego nie pozbawiajmy się marzeń. Nie przeszkadzajmy też im, kiedy zaczynają się realizować, nawet mimo naszego niedowierzania.
Dwupunkt to trik dla umysłu, technika, która umożliwia nam przeniesienie się w świat nowych możliwości. Ta książka traktuje też o innych sposobach kreacji. Największa jednak moc wypływa z zaufania do pola serca. Nie potrzebujemy wtedy technik. Przez ułamek sekundy stajemy się całym kosmosem. O tak zwanej dźwigni czasu piszę w kolejnej książce. Z jego niezmierzonych kwantowych czeluści wyczarowujemy dla siebie najlepsze rozwiązania. Jest to możliwe, jeśli puścimy i damy sobie na to przyzwolenie. W innych przypadkach nic się nie zadzieje. Dzięki tej wiedzy możemy aktywnie przyczyniać się do budowania nowego świata. Ten, którego doświadczamy, powstał dzięki naszej wspólnej kreacji. Stwórzmy więc kolejny, oparty na innych wartościach. Wiem, że nadejdzie czas, w którym na tyle zmieni się świadomość ludzka, by mógł on zaistnieć. Być może już całkiem niedługo. Indywidualna praca każdego z nas nad zmianą percepcji jest najważniejsza. Nie ma innej drogi. Korzystajmy z możliwości, które daje pole dla podniesienia jakości swojego życia. Bawmy się kreacją, dwupunktem. Małe sprawy składają się na wielkie. Naszą drogą jest doświadczanie życia w najróżniejszych jego przejawach. W sposób zdumiewający, korzystając z mocy pola, możemy kreować korzystne rozwiązania. Esencją transformacji jest zmiana widzenia świata i siebie samego. Dzięki temu mamy szansę na lepsze życie i zdrowie. Autentyczne historie, które zamieściłam w tej książce, świadczą o tym, że wszystko jest możliwe. Celowo skoncentrowałam się właśnie na takich relacjach, chociaż otrzymujemy też maile od osób, które wciąż potykają się o różne kłody. Stałe napotykanie przeszkód jest wynikiem braku zmiany perspektywy. Problemy mogą wprawdzie wywoływać frustrację i powodować oskarżanie innych, ale mogą też wyzwolić w nas kolejną serię pytań z zakresu: czego mogę się jeszcze nauczyć? No właśnie, czego? W aspekcie globalnym odpowiedzialności za planetę, środowisko, pokój na świecie. W aspekcie mikro cichej komunikacji ze wszystkim, co istnieje, z innymi ludźmi, ale także ze zwierzęciem, liściem, kamieniem. Jest to możliwe i niezwykle łatwe, ponieważ stanowimy jedność. Przepływ informacji i energii w polu kwantowym jest przecież nieograniczony. No chyba że sami sobie ograniczenia narzucimy. Zasada nieoznaczoności Heisenberga mówi o tym, że wszystko jest potencjalnym stanem kwantowym, dopóki na to nie spojrzymy. Tak właśnie jest z naszym życiem. Tworzymy je w każdej chwili, a jednak możemy w nim dostrzec pewną dozę nieprzypadkowości. Zobaczymy to, kiedy z nową świadomością spojrzymy wstecz. Przypomnij sobie, czy twoje zmartwienia pozostały zmartwieniami na całe życie? Czy nie było tak, że czasem prowadziły do większych rozpoznań? Czy nie otwierały kolejnych drzwi? Nie ma przypadkowych ciągów zdarzeń. Wszystko ma sens i dzieje się po coś. Nasza droga nie jest zdeterminowana. Mając wolną wolę, nie musimy wybierać między cierpieniem a strachem. Wręcz przeciwnie, możemy zdecydować się na radość i spokojny przepływ, na flow.
Pewne rzeczy musimy przeżyć i do nich należą smutki, a czasem nawet tragedie. Ale kiedy potrafimy wznieść się wyżej i z innej perspektywy popatrzeć na swoje ziemskie problemy, być może zauważymy, że wiele z nich sami wyolbrzymiamy, błędnie twierdząc, że się nigdy nie skończą. Z góry jednak widać lepiej, zarysowuje się początek i koniec, a po nim jeszcze inne początki i końce. Nasze problemy to nasze decyzje. Przejmijmy więc odpowiedzialność za swoje życie, a okaże się, że nikt i nic nam nie zagraża, dopóki sami nie wytworzymy takiego przekonania. Od momentu, w którym postanowimy, że wszechświat jest po to, by nam pomagać, tak właśnie się stanie. Świadczą o tym dziesiątki relacji napływających do nas każdego dnia. Nie warto więc pielęgnować w sobie zgorzknienia. Godny uwagi jest natomiast każdy moment radości, który powinniśmy celebrować. Te momenty umykały często naszej uwadze, ponieważ zaganiani w codziennym świecie nie dawaliśmy sobie prawa do zauważania ich. Czujesz się fatalnie? Zatrzymaj się, a potem zatrzymaj swoją kręcącą się w kółko karuzelę myśli. Następnie zauważ inne rzeczy. Trzymaj się ich z całkowitą pewnością, że są podpowiedzią, którędy podążać. Nie poddawaj ich w wątpliwość, bo to tak, jakbyś zaprzeczał sam sobie. Kiedy tak się stanie, znowu zaczniesz kręcić się w kółko. Szansę na rozwój mamy wszyscy taką samą, choć nie każdy będzie chciał ją wykorzystać. Pod pojęciem rozwoju rozumiem inny sposób działania w celu odnalezienia szczęścia. Na co dzień zbyt często bowiem uważamy, że szczęśliwe życie może dotyczyć wyłącznie innych. Tymczasem prawo do szczęścia ma każdy z nas takie samo. Spytaj swojego serca. Ono doskonale to wie. Dla jednego będzie to oznaczało wychowywanie dzieci i dbanie o dom, a dla kogoś innego tworzenie zrębów nowej ekonomii w naukowych instytutach. We wspomnianej wcześniej, kolejnej mojej książce piszę też o totalnej rekonfiguracji i tak zwanym przebiegunowaniu naszego postrzegania w kierunku stworzenia społeczeństwa o wysokim stopniu samoświadomości, w którym już żadna ekonomia, polityka, systemy i religie nie będą nikomu potrzebne. Pisząc niniejszą książkę, wyraziłam to, co było sensem mojego życia od zawsze. Przekonanie, że człowiek jest całością, a nie ciałem, duszą czy swoimi narządami osobno, jak widzi nas na przykład medycyna. Mechanika kwantowa dorzuciła do tej percepcji jeszcze fakt połączenia go z całością wszechświata. Będąc częścią większego, inteligentnego systemu, czuję się fantastycznie i nigdy nie jestem samotna. W swojej ziemskiej percepcji nie jestem doskonała, ale jestem szczęśliwa i to jest mój wkład w nową rzeczywistość, do której zapraszam i ciebie. A jeśli w którymś momencie poczujesz, że rosną ci skrzydła lub siedmiomilowymi krokami przemierzasz świat, który skurczył się do rozmiaru piłeczki ping-pongowej, napisz do nas. Wtedy i twoja historia znajdzie swoje specjalne miejsce w polu morficznym coraz większej rodziny kwantowej z pasją działającej w imię lepszego świata dla każdego z nas. Szczególne podziękowania składam wszystkim tym, którzy zechcieli podzielić się ze mną swoimi historiami.